Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowej serii, która ukaże się na kanale mojego męża, czyli Luka Młodego. Ja jestem Boni i będę prowadziła tą serię dla Was. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i będziecie oglądali każdy odcinek. Pomagali mi, bo
Yep, Aragaba.
nie jestem jakoś jeszcze bardzo tutaj obeznana w tym. Gdzieś tu miałam zapisaną swoją postać. Jest. Zamień. Ok. To jest moja postać. Ma na imię Kamila. Może pokażę Wam, jakie stroje dla niej wybrałam. To jest strój codzienny, to jest strój oficjalny. No, pokaż się, damulko. Tak. Sportowy. Do snu. Imprezowy. Zaszalałyśmy sobie tutaj. Nawet zaszalałyśmy z tatuażem. I strój do pływania. Więc tak, moja postać będzie schludna, będzie geniuszem i będzie perfekcjonalistką. A więc dobra, zaczynamy. Wybierz świat, do którego się wprowadzasz. Dobra, zobaczymy tutaj. Ten ciepła chatka jest najtańsza z tego, co pamiętam, bo włączyłam już sobie, żeby tylko ogarnąć to. A zobaczymy. Nie wiem, jak wrócić do tamtego świata. Wróć do wyboru świata. Okej, tu. Dobra, bierzemy kamienny zakątek. Z wyposażeniem. Niewyposażony, a z wyposażeniem ile? 6 nam zostaje tylko. Dobra, bierzemy wyposażony i będziemy sobie wszystko zmieniali. Oczywiście z czasem. Pójdziemy do pracy. Będziemy mieli trochę pieniędzy, to będzie można sobie pozmieniać. Wow, ale ty z tyłu masz bluzkę. Twój sim. Dobra. Musimy tu jeszcze ogarnąć tak. Tutaj, aha, czyli jesteśmy w otoczeniu skał.
Mój sim chce gotować. No ta chatka nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale z czasem myślę, że dojdziemy do tego, że będzie fajnie. Żeby gotowała, gotuj. Co ty chcesz ugotować? Może tost z serem? Dla jednej osoby. Aha, na lodówkę miałam kliknąć, a nie na kuchenkę? Dobra.
Huh. Huh? Huh.
No ale co? Jeszcze coś ugotujesz nam. Może makaron z serem? A, super!
Are you?
No wiecie co?
Oh.
No nie dziwię się, że jesteś bardzo spięta, też bym na twoim miejscu była. Dobra, sprzątnij to, już nic nie gotuj.
Ah. Shippy. Ebenor.
No sprzątaj i idziesz się wykąpać. Szybki prysznic dobrze ci zrobi. Dobra. No, powiem wam, że nie zaczyna się to zbyt ciekawie, ale damy radę.
Away.
Będzie wszystko ok, mam nadzieję.
Yorg. Gungan away.
Higiena nam rośnie, więc będzie chyba wszystko ok. Dobra. Towarzystwo widzę, że nam spada, więc może wyjdziemy, poznamy jakiegoś sąsiada. Bardzo spięta jest. Jeszcze jest spięta. Jeszcze chcesz kąpiel? No ale szybki prysznic weź. Dobra. Idziemy poszukać jakichś sąsiadów. O. Przyjazne powitanie, weź tu go goń. Kazimierz. Biegniemy do Kazimierza.
Maybe.
Poznaj.
Zorbite.
Ugh.
Splorab. Jazom Vaboom! Skooma Planondi. Jessene Klonkus. Denka. Zip, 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 zip.
Ale coś
Zambu! Freebe Marble Thor, eh?
Lovu, Lovu.
z nim rozmawiaj.
Shuni?
Hmm.
Dziel się genialnymi pomysłami. Chciałaś, to się dziel.
Lode Safar.
Oh, Risha Rebo.
Yibba.
Usmavadish.
Kazimierz, mógłbyś trochę pobiegać, bo trochę taki grubaśny jesteś.
Belgasor? Ugh. No Borsa.
Oj, chcesz rozmawiać?
Narkumfloba?
Lamita.
Yeah, Flazit.
Ugh. Udrips the skein, huh?
Ubarig Lire.
Roro.
Chciałam się z nim przywitać, ale coś mi się nie udało.
Yefebe.
Dobra.
Ha. Baroach. Yanabi Fora. Naya. Meshka. Arishabor. Funo.
Squarble Tarbahe Farbina.
No Quimbo.
Orbitok.
Fine.
Przyjazne, co?
<laughs> Wobiazara.
Etzna.
Aflin. Zebit.
Zapytaj o zawód.
Yipsnanzi.
<laughs>
<laughs> Ha Pator.
Oh. <laughs> Prompt Pampe. Who's like Jeffino? Risla Kumbar. Sanzibe Tuwabe.
O zainteresowaniach.
Ziragwa Pinarb.
Dobra.
Fizikwabe.
Oh, so.
Orbitanahe.
I jeszcze z kimś musimy pogadać.
Tuma. Quisab.
Siwa Kimba.
Hmm.
Nie będziemy zaczepiać dzieci.
Pator.
Tu jakaś blondyneczka idzie.
Darkengown.
Halo?
Lanujongi. Rogaba. Lunkez. Yakana. Namiladu. So.
So.
Spo Biff. Yadaboo. Ali.
A czy możemy obrócić kamerę? Pewnie możemy, ale ja nie potrafię tego zrobić. U, ciebie Ruda nie będziemy zaczepiać.
Rogaba. Borbaso.
Hmm.
Whipsalai. Spiffy Yibs.
Nabo.
Spiffy Yibs. Globe. Yafa Vint. Smargs Nizo.
Przyjazne.
Boojing. Chima Rabu. Leper Weba.
Huh.
Dobra, niech się dzieli pomysłami.
Floib. Jongi Boba.
Towarzystwo nam rośnie, higiena nam spada.
Yusuf.
Okej.
Pator. Nobi.
A, myślałam, że Kazimierz nas opuszcza, on jednak zostaje.
Gelna. Bamboo.
Dobra.
Yibs. Ulaba.
Farpik Anana.
Dziel się genialnymi pomysłami.
Shine. Buna.
Fleen.
Huh?
Dobra.
Sika. Oh, Yekla.
Susu to live.
Ha ha.
Jest niedziela, godzina 12. Co ty chcesz śmieci
Kiba.
Oh, <laughs> Zappelnorf.
wyrzucać?
Ma.
O, tu jakaś fajna kobitka idzie.
<laughs> Bumkaro Musti.
Zonk Warpa.
Ale już poszła.
You been Sikla Yuma?
Dobra, zostawimy ją.
Uh-huh. Oh, Shay Navy.
Oh.
<laughs> Tukum stay.
Poplotkujemy może?
Ah. Ah, nope, sir.
O, jesteś.
Squaver. <laughs> Sator.
So so.
3 osoby poznaliśmy, a raczej poznajemy cały czas.
Pania. Sneebs.
Moomba Yaligoba.
A opowiedz o wampirach, a co mnie tam?
Noosh. Pate. Aha. Subao.
Rób pompki teraz?
Wooey. Luigi. Slap.
Żartuj z Simem. Sim nam uciekł. Komediowy zdobyliśmy umiejętności.
Guza Chuba. Rika. Kimba.
Trzeba o niej poplotkować. Dobra, nie, <laughs> nie ma plotkowania.
Aha. Obatosh. Kletstern. Nabathori. Ah. Brabe. Brainju. Savarbuna. Sparf. Pwipsalai. Spiffy.
I jakieś przyjazne jeszcze.
Rick Gibbs. Flob. Robo Klutz.
Dobra.
Huh?
Dobra, tego Sima też zaczepimy.
Yeah, you know me. Ina.
Im nas więcej, tym lepiej.
Goggle Booney Hish.
A czemu się z nim nie przy...
Payfin.
Turnoi.
Dibble Varspa.
Schmezeltombra.
Yibs.
O, tu nas ktoś.
Ah, Nopsa.
Ah.
Mm.
Oh.
Ah.
Hmm.
So so.
Więcej opcji, przyjazne.
Uh-huh.
Ah, Nopsa.
Ożywiona rozmowa.
Ah.
Arbovinia Quar.
Poznaj.
Jabba?
Yippatame.
Klanov.
Flumma, Flumma.
Plurna.
Shaga.
Ah.
Yibs Nanzi.
Yibs.
Ha, Pator.
Ah.
Ah, Sol Sol.
Milsal.
O, Belle.
Arogaba.
Belle poznajemy.
Chargo Munda. Yabi Horn.
O, a co ty taka smutna jesteś?
Yabi Horn. Pator.
Ek.
Dobi.
Fibane. Chub.
Dobra, trochę tych simów tu mamy.
Ah.
Ah, Abatane.
Bena Wexa? Arvini. Nabi Yermish. Oh, DZ Wog.
Ah, Vula Shaka Teebs.
Flazzle Pelka.
Faceci, jak to faceci, opuścili nas
Sigluna.
Ah, Bagumi.
szybko. Nie interesują nas ich nasze
Ah.
Ah, Nopsa.
ploteczki.
Ponka Trip. So so.
Oh.
Ah, Nopsa.
Inkna.
O, trzeba ją pocieszyć.
Larkum Ina Plavar.
Narga Homere.
Woni. Wivu. Tornero.
Może się ożywi.
Huh?
O!
Yulagora.
Chcemy z nim rozmawiać. Co chcieliśmy z nim robić?
Ah. Whip.
Arminik.
Chcemy z nim żartować.
Karsh Crew.
Oh.
Fire.
Tobana.
Czy to było w przyjaznych?
Yipatame. Zababa.
Nie widzę żartowania.
Fleck. Yes.
Rofale.
Dobra, zaprosimy go do siebie.
Goblinoosh.
Hmm?
Haha, Yibs.
Co nam tu A. Do mnie. A czemu nie jest dostępna? Gdzie ja jestem? Gdzie ja mieszkam? Kto mi to powie? Nie chcemy podróżować.
Puma Bars.
Yeah.
Senzibi. Pardue.
Hmm.
Quimba. Storm the Bay Quimba.
Opowiedz śmieszną historię.
Vambo Yalim.
Plotkuj.
Yeftime Abasani.
Benorba KB Sibo.
Flows it.
Ah.
Oh, Kitsune.
Dobra, czy mamy potrzeby?
Uh-huh.
Nasza higiena, zabawa.
Larkin Moosh.
Sul. <laughs>
Grovel Nurkstery.
Pęcherz. Dobra.
Far Brapna Guibi Vazoo. Gasha Fwibs.
Flars.
Gorb, huh?
No i dobra, i idziemy do domu.
Ah. Pleva Zarb.
Muszę tutaj jeszcze... Dobra. Przyjdziesz, to weźmiesz prysznic. Przyjdziesz, to coś ugotujesz. Może nie zniszczymy tutaj naszego domu. Dobra. Damy jeszcze chwilę czasu. Dobra, kończ tą rozmowę i chodź. Prysznic szybki. Zobaczymy, jaki będzie bardzo szybki czy szybki. Zabawa spada, głód spada, energia spada. Oj, jestem bardzo głodna.
Show.
Dobra. Później skorzystamy z kibelka, a później pooglądamy coś. Może lepiej będę cię pilnować. No zjedz to. Czemu mamy tylko sprzątnik? A, bo od razu możemy to jeść, dobra. Pyszne, pokaż, co tam narobiłaś. <laughs> Chyba nie bardzo jej smakuje. Chyba nie lubimy sałatek ogórkowych.
Oh.
No pięknie, że sama po sobie zmywasz. A ona chce znowu wziąć prysznic, tak? Aha, to obojętnie chyba jaki oglądamy, to zabawa nam wzrasta, ale weźmiemy kanał komediowy.
Huh?
A, jaka jestem rozbawiona. Muszę przeczytać, co tutaj muszę robić. Piękny obraz, smaczny posiłek. No z tymi posiłkami to u nas jest ciężko, ale może spróbujemy jeszcze. Jeszcze nie jest zbyt późno.
Grinza.
Gotuj. Dlaczego mam tylko... No, na moje umiejętności to tylko mogę gotować sałatkę, <laughs> robić sałatkę ogórkową. Nieźle.
Dobra, zrobimy dla rodziny, schowamy na później.
Ah.
Dobra, chodź porobimy, pogotujemy. No Kamila, o tak, tak. Sałatka ogórkowa, ja widzę pomidory. Dobra. Czy coś w skrzyni? O, śmieci wyrzuć elegancko. Nie mamy żadnej poczty. Czy coś my tutaj możemy... Na tej mapie jeszcze nigdy nie grałam. A, jest w sumie już 21. Nie wiem, o której porządne simy chodzą spać. Czy ty już chcesz iść spać? Śpi. A, jednak chce spać. Czytała książkę. Dobra, to niech nam to szybko zleci. Ile ta noc trwa. I jak wstanie dzień, to oczywiście zapewne będziemy musiały coś zjeść, się wykąpać, skorzystać z kibelka. I może co? Może pójdziemy poznać kogoś? Weź gorący prysznic. Co ty chcesz jeszcze zrobić? Kup zabawkę. Dziel się pomysłami. A jesteś bardzo głodna też. Dobra, mamy prysznic. Weź kąpiel. Weź kąpiel, jak my wanny nie mamy. Simka. Musimy kupić wannę. Dobra, pójdziemy coś zjeść.
Shorg.
Zjedz, otwórz. No, możemy to zjeść.
Shorg. Yeah.
Już stały związek komuś, jak my nikogo nie znamy. Kup zabawkę. Gdzie my możemy robić zakupy? Tu. Nie. Halo. Pauza i zastanawiamy się. Tu budujemy. Aha, tu budujemy na parceli. A ja chcę kupić zabawkę. Ale ja nie wiem, co ona chciała za zabawkę. A, tu w pudle coś. Czy ty chcesz taką zabawkę?
Kup zabawkę. Nowe zabawki można kupować, klikając pudełko z zabawkami na kup zabawki. Dobra, gdzieś jakieś pudło ma być. A masz, kupimy ci misiaka. Zapewne nie chodziło ci o niego, ale już mamy go. No nie, jednak chodziło ci o taką zabaweczkę, dobra. Jejku. Ona chce tylko jakiś... Na czemu? Dlaczego my tego nie jemy? A, dobra. No zjedz to. Weź porcję, tak. Zjedz sobie to ładnie. Gorący prysznic zrobi ci znakomicie.
Dopey. Slora.
Dobra. Zjemy, resztę posprzątamy.
Ha ha.
Mamy misiaka. Dziel się genialnymi pomysłami. Dobra. Z dzieckiem nie będziemy się dzielić. Same dzieci tu chodzą. Może pójdziemy. Odwiedź. Odwiedzimy tutaj sąsiada i zobaczymy, ile czasu nam zejdzie na tym. Żeby też te odcinki nie były zbyt długie, żeby wam się nie nudziły. Ja tutaj się jeszcze uczę wszystkiego, więc w komentarzach mile widziane jest to, żebyście mi podpowiadali, co mam robić, czego nie robić, może co wam więcej pokazywać i tak dalej. No to ładujemy. Zobaczymy, kto tu mieszka.
Ina
Nikt tu nie mieszka. Aha, super. No to jak? No tu mieszkamy my. Idź do domu. Ale zrobiliśmy odwiedziny, naprawdę. Wracamy do domu.
No to dobra. Więc myślę, kochani, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mamy dom, mamy Sima. Poznaliśmy kilku znajomych. Znaczy znajomych, no to za dużo jeszcze powiedziane, jeszcze z nikim się tam dobrze nie zapoznaliśmy, ale zobaczymy. O, tutaj mamy, myślę, że z Bellą możemy się zakolegować. Z Heleną może też. No zobaczymy, poznamy jeszcze te wszystkie osoby. Więc jeżeli odcinek Wam się podobał, idziesz czytać? Dobra, idź czytać. Jeżeli odcinek Wam się podobał i chcecie więcej odcinków z Simsów, no to oczywiście piszcie mi. No i to tyle. Żegnam Was i mam nadzieję, że do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!